Witam na kolejnym spotkaniu Myśli wśród dźwięków. Tytuł dzisiejszego odcinka to Sposób na szczęście. Wielu ludzi szuka sposobu, aby znaleźć szczęście. Wielu ludzi próbują, próbuje się uszczęśliwić i tak utarło się takie powiedzenie, że, że pieniądze szczęścia nie dają. Ale wielu ludzi z tego śmieje się i próbuje jednak wykorzystać te pieniądze. Wielu ludzi jednak twierdzi, że bez pieniędzy nie da się żyć. I sprawia to taki, takie zawirowanie, że ludzie biegają, gonią za pieniędzmi, inwestują swój czas, swoje siły, możliwości, ażeby tylko mieć, ażeby kupić, ażeby zgromadzić, ażeby dać sobie, czasem nawet innym troszeczkę szczęścia. Ale czy rzeczywiście na tym polega szczęście? Czy takie szczęście może długo trwać? Z założenia takie szczęście będzie trwało tak długo, jak będziemy cieszyć się tym, co sobie kupiliśmy, tym, co sobie zafundowaliśmy. Czyli tak długo, jak mamy pieniądze. A jeśli pieniędzy jest niewiele, jeśli zaczyna ich brakować, co wtedy? W Ewangelii Mateusza w rozdziale szóstym od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego wiersza czytamy: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie je mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje podkopują i kradną. Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie podkopują i nie kradną. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. Kiedyś czytałem pewien wywiad w gazecie, no było kilkanaście lat temu, z bardzo bogatym artystą, który w pewnym momencie zorientował się, że gdy skończy się jego życie, to nic stąd nie będzie mógł zabrać. Nic stąd, co tu zgromadził, nie będzie mu potrzebne. Zadał sobie więc pytanie, po co zbierać, po co kupować, po co gromadzić, po co inwestować. Zdał sobie sprawę z tego, jak wiele czasu traci, żeby to robić. Ile siły po to, ażeby w efekcie z tego w ogóle nie skorzystać. A jednak wielu ludzi próbuje nie tylko sobie zapewnić dostatek, nie tylko tutaj, teraz, ale te, próbuje też wykorzystać każdą potrzebę, ażeby go pomnożyć, ażeby mieć na zaś, aby mieć na potem.
W Ewangelii Łukasza w dwunastym rozdziale czytamy takie słowa. I rozważał w sobie, co mam uczynić, skoro nie mam już gdzie gromadzić plonów moich. I rzekł, uczynię tak. Zburzę moje stodoły, a większe zbuduję i zgromadzę tam wszystko zboże swoje i dobra swoje. I powiem do duszy swojej, duszo, masz wiele dóbr złożonych na wiele lat. Odpocznij, jedz, pij, wesel się. Ale rzekł mu Bóg, głupcze, tej nocy zażądają duszy twojej, a to, co przygotowałeś, czyje będzie? Jak myślicie, czy ten człowiek był szczęśliwy? Tak podobnie przebiega życie wielu ludzi. Chcemy na początku zapewnić sobie egzystencję. Zwykłą, codzienną egzystencję. Gdy już mamy pracę, mamy stabilny dochód, mamy dom, mamy rodzinę, chcemy zapewnić naszym dzieciom dobry start. Gdy nasze dzieci już wychodzą z domów, kiedy zakładają własne rodziny, chcemy ich wspierać. W całym tym okresie, w całym tym czasie, przez ten cały czas chcemy korzystać z możliwości, jakie daje nam życie, jakie dają nam y, dzisiejsze możliwości wyjazdów, y, oglądania różnych rzeczy, konsumpcja w pełnym tego słowa znaczeniu. W tych wszystkich zdaniach, które słyszeliśmy, brzmi cały czas jedno słowo: chcemy. I gdy to chcemy znajduje spełnienie, wtedy jesteśmy szczęśliwi. Problem w tym, kiedy ono nie znajduje spełnienia. Co wtedy? Dlatego pytam się, czy szczęście polega na tym, żeby przez chwilę być zadowolonym? Dzisiaj piosenka, w której znajdziecie prawdziwą odpowiedź na pokój serca, na szczęśliwe życie, nawet w trudnościach. Życiem mym, prawdą mą. Życiem mym, prawdą mą jest mój Pan, mój Jezus. Umiłowałem Go bardziej niż cały świat. Podał mi rękę swą i podniósł mnie z mych grzechów. Obmył mnie własną krwią i dał najbielszą z szat.
Zrodził mnie przez miłość swą, ożywił duchem swym, uleczył serce me z licznych moich ran. Dziś wiedzie mnie tam, gdzie wieczny dom osłania płaszczem swym. To wszystko sprawia On, Jezus mój Pan. Życiem mym, prawdą mą jest mój Pan, mój Jezus. Umiłowałem Go bardziej niż cały świat. Podał mi rękę swą i podniósł mnie z mych grzechów, obmył mnie własną krwią i dał najbielszą z szat. Zrodził mnie przez miłość swą, ożywił duchem swym, uleczył serce me z licznych moich ran. Dziś wiedzie mnie tam, gdzie wieczny dom osłania płaszczem swym. To wszystko sprawia On, Jezus mój Pan. Zrodził mnie przez miłość swą, ożywił duchem swym, uleczył serce me z licznych moich ran. Dziś wiedzie mnie tam, gdzie wieczny dom osłania płaszczem swym. Codziennie to wszystko sprawia On, Jezus mój Pan. Jemu ufam, On jest moim szczęściem, On jest moim życiem. Dziękuję Ci za to, że wysłuchałeś dzisiejszego odcinka. Zapraszam Cię na kolejny czas myśli wśród dźwięków. Do zobaczenia.